Siemanko miedzianego. Dziś druga paczka z trzech. 10 kilo 766. Zobaczcie od kogo. Zapraszam do oglądania. Dobra, lecimy z tematem. Słuchajcie, od kogo paczka? Paczkę dostałem od, już drugą, od kolegi z kanału. Patrzę na te naklejki, bo ja sobie je wezmę. Z kanału Stary Ziom Zbiera Złom. To już druga paczka od niego, za co bardzo, bardzo Ci dziękuję. I ja wiem, co w tej paczce jest i to mi jest tak potrzebne. Zaraz zobaczycie, co to jest. Każdy z Was na to poluje. Tak, trzymam rękę w kieszeni, bo zimno jest. Czekajcie, może sobie pierw to wytnę. Akurat ja dzisiaj tego użyję, tych nalepek. O. Użyję dzisiaj tego. Ta jest pognieciona, to nie. Opa. Dobra, i tu jeszcze coś jest. Jest jeszcze jedna. Wybaczcie, ale u mnie się nic nie marnuje. Dobra, naklejki na bok, przydadzą się. Już lecimy z tematem. To jest druga paczka. O, od tej osoby. Od kolegi. W ogóle za chwilę Wam się tutaj pokażę kanał. Oczywiście zapraszam do oglądania, subskrypcji. Napiszcie, że jesteście ode mnie. I jeszcze raz, przyjacielu, dziękuję. Bo to, co zrobiłeś, poprzednia paczka była bardzo mega. Ta też jest mega. Trzeba było się kiedyś spotkać. Jakąś wspólną rozbiórkę zrobić. Czemu nie? Dobra, to na bok. To na bok.
O. Czy to w ogóle widać? Czy to się nagrywa? Żebym ja sam znowu do siebie nie gadał. Wypełniacze na bok. Ja. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Zobaczcie. Przekaźniczki samochodowe. Ja wiedziałem, co tam będzie. I tu będzie jeszcze mosiądz. Jezu. Następne przekaźniki. Zobaczcie. I mosiądz. Nigdy takich płytek nie rozbierałem, więc nie wiem, jak mi to będzie szło. Proszę bardzo. I jeszcze miedziuszka. I następne. Mam nadzieję, że sobie z tym poradzę. Bo widzę, że to jest mosiądz. Muszę to drapnąć z ciekawości. Gdzieś ten nożyk miałem. Mosiądz, mosiądz. Wszystko to odbłyskam sobie. Zobaczcie, przekaźniczki. A tego sreberka tak mi brakuje. Następne. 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 Kurczę, ale jestem podjarany. Jak jesz na jabłko. <laughs> Zaraz mi napiszecie, że jeże nie jedzą jabłek. No ale jak tam jest w jabłku robak, no to będzie napalony na to, tak? Mega, bardzo Ci dziękuję. Ale będę miał roboty. Wszystko to wydubię. Będę się z tym mocował. Są tu jeszcze dwa zawiniątka. Jedno to ja wiem. O, co to jest? Takie ciężkie. Panie. Co żeś pan tam spakował? I tutaj coś jest. Znaczy jedno wiem, co to będzie. Coś do mojej kolekcji. Pusty, pusty. Słuchajcie, to na razie na bok. No muszę zobaczyć, czy to się nagrywa, bo znając moje szczęście. Dobra. Mamy jeszcze dwa zawiniątka. Co to jest? Z której to strony się otwiera? Dobra. Zaraz zobaczycie, co dostałem.
Chyba to jest to. To pójdzie do mojej kolekcji. Tak. Będę wspominał kolegę. Patrzcie, co dostałem. Ale czad. Nie, nie widziałem takiego jeszcze. Z białymi uszkami. Szkiełko do mojej kolekcji. Piękna, piękna sztuka. Bardzo dziękuję. Będzie to w mojej kolekcji na pewno. Nie wyszczerbione ani nic. No, bardzo Ci dziękuję. Akurat jutro jadę na drugie mieszkanie. Tam, gdzie są rzeczy, gdzie są szkła do mojej kolekcji. To może jakiegoś shorta Wam wrzucę. Super. Ale jest tak zmarznięte szkło, że masakra. Muszę dziś odłożyć sobie, żeby było bezpiecznie. Ok. Sprawdzimy, czy tu coś jeszcze nie zostało. Nie zostało, ok. Kartonik mi się przyda. Mega, mega paczka. <coughs> Ale o tym kolega mi nie powiedział, co to jest. Czekajcie. Nie chcę tego zbytnio ciąć. Nie chcę tego ciąć, bo szkoda mi tej folii. <laughs> I nie wiem, co w środku jest. Coś to jest takie... Co to jest? Co to jest? Ale jajca. Normalnie Mikołaj w tym roku na bogato. <clears throat> Na bogato. No nie żartuj sobie. No nie żartuj sobie, panie. Ja Oszalał. Ja się kręcę. Wiecie, co tu jest? Boże, jakie wspaniałe święta mam. Ja cię kręcę. Patrzcie. Patrzcie. No ja nie wierzę. Muszę was wziąć. Zobaczcie. Ile przekaźników. Aż mi się wity trzęsą.
Ale żeś ty mnie, chłopie, zrobił. Patrzcie na moje ręce teraz. I to nie jest zimna. Oszalał. Ale. No ja nie wiem, co powiedzieć. I to na święta. Taki prezent. Boże. Patrzcie, to wszystko. Jacek, Jacek, zobacz. Jacek Recykler. Zobacz, wreszcie mnie się poszczęściło. Nie wiem, co powiedzieć, naprawdę. Mega paczka. Mega, mega, jeszcze raz mega paczka. Zobaczcie, przecież tu będzie, ile tu będzie miedzi. Wiecie co? <clears throat> Wam powiem tak. Byście powiedzieli, jedź sobie na złomowisko i sobie tam kup, bo możesz. No a dupa. U mnie takiego czegoś nie ma. U mnie są dwa kontenery. Jeden idzie ciężki, drugi idzie lekki. I nie ma takich rzeczy. Małe złomowisko w małym miasteczku. Nikt takich rzeczy nie przywozi. Ja już byłem, dopytywałem się. Właściciel mówi, że jak będzie, to będzie. Już minęło pół roku i nic nie ma. Za każdym razem jak zawożę złom, to pytam się, czy coś mają takiego i nie mają nic. Naprawdę, naprawdę przyjacielu, jeszcze raz Ci dziękuję za to, bo to jest dla mnie mega. To będzie, no brakuje mi słów, no. Zbieram na tą sztabkę kilową, zbieram i uzbierać nie mogę. Sami widzieliście, ile tego tam mam na innych filmach. A to naprawdę mi pomoże dużo. Dobra, dziękuję za tą paczkę, naprawdę. Była, jest mega. Poprzednia też jest mega. Moje monety się pięknie tam prezentują w Twoich pudełeczkach. Pełen szacun, pełen szacun. Dziękuję wszystkim za oglądanie i pozdrawiam Was serdecznie.